Witajcie, drodzy widzowie, w najnowszym odcinku Sofy Sportowej, odcinku podsumowującym finał United Cup pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Polską, w którym Amerykanie zwyciężyli po singlach 2-0 z naszą reprezentacją i niestety po raz kolejny musimy się obejść smakiem i przyjąć tę rolę finalistów, jeżeli chodzi o te rozgrywki. Naprawdę był to bardzo emocjonujący mecz, szczególnie ten Huberta Hurkacza, i zapraszam Was bardzo serdecznie do podsumowania. Porozmawiamy sobie oczywiście również o plebiscycie sportu, w którym Iga zajęła bardzo niskie miejsce jak na to, jak dobry był to dla niej rok, oraz o tym, że Aryna Sabalenka zwyciężyła po raz pierwszy w tym sezonie. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, do łapy w górę i do dyskusji w komentarzach, co sądzicie o meczu, co sądzicie o plebiscycie i wszystko, co Wam tylko przyjdzie do głowy. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. No dobrze, rozpoczniemy od pierwszego meczu. Iga Świątek kontra Coco Gauff. Amerykanka zdołała pokonać naszą liderkę 6-4, 6-4. Jest to drugie z rzędu zwycięstwo Coco nad Igą, która miała do tej pory bilans 11-2 z Amerykanką, natomiast te ostatnie dwa spotkania widać, że znalazła tutaj sposób Gauff na Igę Świątek. Igę Świątek, która było widać, że nie jest do końca sobą w tym meczu. Widać było, że od samego początku brakowało Polce intensywności, jeżeli chodzi o poruszanie się po korcie. Widać było, że jest spóźniona do tych piłek w defensywie, że mniej tych piłek po prostu przelatuje na drugą stronę, kiedy Coco była w ofensywie. No i tutaj trzeba przyznać, że było to widoczne gołym okiem, a Iga Świątek, która nie ma w sobie tej intensywności, nie ma tej zaciekłości, nie ma tej energii, aktywności, to niestety traci bardzo na wartości jej tenis, ponieważ tak jak mówię, często Iga nie jest typową big hitterką, która jednym, dwoma uderzeniami jest w stanie zakończyć akcję, tak jak Rybakina, Sabalenka, które nawet nie będąc dobrze ustawione do piłki są w stanie być groźne dla rywalek. Iga przez swoje pewne zaniechałości techniczne po prostu musi być zawsze idealnie ustawiona do piłek, musi być zawsze na czas. Kiedy tego nie ma, niestety pojawiają się błędy. Oczywiście też serwis Igi Świątek nie pomógł w tym meczu. Ten mecz rozpoczął się od razu od przełamania dla Coco Gauff. Później Iga mimo wszystko wróciła, prowadziła 3-2. Natomiast jej serwis, te gemy serwisowe, które Polka wygrywała, nie były zbyt gładkie. Ciągle musiała bardzo mocno pracować na to, aby te gemy wygrywać. No i to na pewno nie pomagało przy tym fizycznym stanie, w jakim Iga bez wątpienia się znalazła podczas tego meczu. Myślę, że te mecze przeciwko Muchowej, przeciwko Boulter, przeciwko Rybakinie dały mocno się we znaki. Iga bardzo mocno przeżywa turniej United Cup. Myślę, że nie tylko pod względem emocjonalnym, ale też fizycznym po prostu to, w jak intensywnie grała te pierwsze mecze, sprawiło, że po prostu mam wrażenie, że po prostu Polka Dzisiaj nie do końca była w stanie pokazać swoją najlepszą wersję, szczególnie że Polka wspominała nawet po tej fazie grupowej, kiedy Hubert Hurkacz w cudzysłowie dziękował Idze, że doprowadziła nas do tej fazy play-off i że może zagrać kilka dodatkowych meczów, no to Iga tak sama wspomniała, ja już więcej meczów nie potrzebuję, także to też jest dosyć dla nas klarowne to, że Iga raczej była dosyć zmęczona. Oczywiście nie można tłumaczyć wszystkiego zmęczeniem. Coco Gauff jest zawodniczką zupełnie inną niż kilka miesięcy temu. Ustabilizowała znakomicie swój forehand. Trzeba przyznać, że nie ma tam po prostu już dziury na tym zagraniu. Warto tutaj to podkreślić, że również jeżeli chodzi o serwis, nie ma już tylu prezentów w postaci podwójnych błędów. Oczywiście pojawiały się natomiast mimo wszystko w tym momencie Gauff jest zupełnie inną tenisistką pod względem mentalnym. No i przede wszystkim taki kluczowy moment moim zdaniem w pierwszym secie to jest stan 4-4 po 30, przy 30-15 dla Gauff Amerykanka serwuje podwójny błąd serwisowy. I co się wtedy dzieje? Nie trafia pierwszego serwisu, Iga stara się ofensywnie wejść na drugie podanie Amerykanki, psuje, po czym przy 40-30 dzieje się dokładnie to samo. Gauff nie trafia pierwszym serwisem, ratuje się tam drugim podaniem, Iga po raz kolejny chce wejść, zaatakować wzdłuż linii, po raz kolejny się myli i tak naprawdę dwa punkty oddaje Amerykance w tak ważnym momencie, kiedy to właśnie Gauff była pod presją, zaserwowała przed chwilą podwójny błąd, a Iga ani razu nie wprowadziła tych uderzeń do gry, więc tutaj przede wszystkim myślę, że taki moment, w którym Iga trochę zmniejszyła swoje szanse na zwycięstwo w tym meczu. Później przy 5-4 przy serwisie Igi też przy piłce setowej błąd. Czasami takie błędy wynikające z problemem z timingiem, natomiast problemy z timingiem też z czegoś wynikają. Wynikają z tego, o czym mówiłem na początku, z pracy nóg. Czasami Iga była zbyt blisko piłki, czasami była zbyt daleko. Często te błędy się niestety pojawiały też z forehandu. 32 niewymuszone błędy w całym spotkaniu, no to jest mimo wszystko zbyt dużo, żeby pokonać tak grającą Coco Gauff, którą naprawdę należy bardzo, ale to bardzo mocno pochwalić, ponieważ Amerykanka wyrasta na zawodniczkę kompletną, która nie dość, że potrafi zagrać znakomicie w defensywie, potrafi pójść do siatki, ma naprawdę dobry serwis, jeżeli trafia, jeżeli tak mądrze miesza kierunkami serwisów, tak jak to robiła właśnie dziś, no to naprawdę jest to zawodniczka bardzo, ale to bardzo niebezpieczna. Do tego wszystkiego wychodzi na to, że kompleks Igi Świątek już raczej nie istnieje w głowie Coco Gauff, no i wygląda to tak, a nie inaczej. Co do drugiego seta, tutaj Polka miała swoje szanse, prowadziła nawet 4-2 w tym secie, natomiast wszystkie te kolejne gemy serwisowe wciąż były grane tak naprawdę Na bardzo dużej presji, na bardzo dużej intensywności, na równowagach, a Polka no, przeżywała mocno ten mecz, nawet pojawiały się łzy pomiędzy gemami, kiedy Maja Chwalińska starała się ją pocieszać. Polka, nie wiem, czy to ze zmęczenia, czy też z nerwów, ciężko powiedzieć, natomiast były te łzy nawet w trakcie meczu Igi Świątek. 4-3 to jest moim zdaniem kluczowy, bardzo długi gem, kiedy Iga Świątek serwowała i tam Coco Gauff wspięła się na wyżyny swoich umiejętności. Uważam, że ten jeden backhand wzdłuż linii przy równowadze, który zagrała z bardzo trudnej pozycji, naprawdę chapeau bas, w jaki sposób była w stanie wyjść w opresji. Później Iga mimo wszystko jeszcze obroniła ten pierwszy breakpoint w tym gemie, natomiast drugi, kolejny punkt, w którym Coco Gauff z totalnej defensywy, kilka metrów za kortem, była w stanie przejść jednym zagraniem, długim zagraniem do ofensywy, później od razu przejście do siatki i zakończenie tej akcji wolejem. Absolutnie pokazanie w tej wymianie całego potencjału wszechstronnego od przejścia z defensywy kilka metrów za kortem do zakończenia akcji przy siatce w tak ważnym momencie. Także tutaj naprawdę wielkie, wielkie brawa dla Coco Gauff. Trzeba jej oddać to, co jej, że zagrała w tym momencie naprawdę w sposób niesamowity. Później 4-4 wygrany gem Coco Gauff, no i przerwa medyczna. Przy 6-4, 5-4 dla Coco Gauff Iga opuszcza kort, znowu wraca z zabandażowanym udem. Na pewno Igę bolało udo, więc myślę, że tutaj nie ma co się doszukiwać taktycznych, nieczystych zagrań, bo na pewno nieczystym zagraniem byłoby wzięcie medicala, kiedy nic wielkiego się nie dzieje, kiedy rywalkę dzieli jeden gem od zwycięstwa, natomiast na pewno tutaj będzie pożywka dla osób niesprzyjających Idze, że znowu gra nieczysto, że jest nie fair i tak dalej, i tak dalej. Na pewno dla zawodników, dla Coco to też nie było przyjemne i ona na pewno też może w sposób taki to interpretować i widać było po tym handshake'u, czyli po tym, kiedy dziewczyny podały sobie dłoń po meczu, że było to bardzo zimne pożegnanie po tym spotkaniu, podziękowanie. No i też myślę, że dużo o tym na pewno mówi o tej sytuacji, natomiast tak jak mówię, nie podejrzewam Igę o to, że zrobiła to taktycznie, po prostu widać było, że coś jej dolega, bo nie grała na swoich prędkościach, nie poruszała się na korcie tak jak powinna, ten serwis nie wyglądał tak jak powinien i niestety przy takiej dyspozycji Coco Gauff tutaj tego meczu się nie dało wygrać, grając w ten sposób. Także czy Coco Gauff robi się taką powoli małą zmorą dla Igi Świątek? Na pewno jest zawodniczką, która gra bardzo mądrze, potrafi zmienić rytm w kluczowych momentach, dostosowała też swoją grę właśnie w tych kluczowych momentach, starała się również zagrać wyżej. Ten forehand, który, tak jak mówię, nie jest już dziurą, kiedy ma łatwą piłkę, Coco Gauff po prostu te forehandy kończy, przestała je psuć.
Natomiast jeszcze co do tego ostatniego gema, po tej przerwie medycznej widać, że Iga też już nie była sobą. Podwójny błąd serwisowy na sam koniec tego spotkania. To dużo mówi o Idze, to raczej nie jest jej typowe zachowanie przy takich momentach, także myślę, że po prostu teraz czas na odpoczynek. Iga rozegrała kilka dobrych spotkań przed tym turniejem najważniejszym w Australii, czyli wielkim szlemem w Australian Open i myślę, że to jest ważne, oby tutaj zdążyła się zregenerować i mentalnie, i fizycznie przez ten tydzień. No i czekamy oczywiście na występy Igi Świątek, która na pewno na tej szybkiej nawierzchni w Sydney, która jest szybsza na pewno niż ta, która będzie w Melbourne. Wątpię, żeby na turnieju wielkoszlemowym korty były aż tak szybkie. Nie będzie już też raczej dachu nad głową, chyba że będą jakieś bardzo trudne warunki w Australii do gry. Więc tutaj myślę, że w tych warunkach Iga naprawdę spisała się bardzo, ale to bardzo dobrze i po raz kolejny była, no mimo wszystko główną postacią naszej drużyny. Gdyby nie ona w tym finale, byśmy absolutnie nie zagrali. Natomiast kolejnym meczem był oczywiście mecz Huberta Hurkacza przeciwko Taylorowi Fritzowi. No i tak jak ten pierwszy set, w którym Hubert Hurkacz został przełamany w piątym gemie pierwszego seta, kiedy tak naprawdę wygrywał wszystkie swoje pierwsze dwa gemy serwisowe z dużą swobodą do zera, no to przydarzył się ten jeden gorszy gem i tak naprawdę Taylor Fritz sobie spokojnie dyktował tempo tego spotkania, spokojnie utrzymywał swoje serwisy, wygrał tego pierwszego seta 6-4. Natomiast no było widać po Hubercie w tych początkowych fazach meczu, że jest trochę taki ospały, że trochę rozmawialiśmy podczas relacji live, że tutaj gra o życie swojej drużyny, że potrzebowałby trochę więcej energii, żeby tutaj odwrócić te losy, żeby trochę się napędzić. No i to na pewno wydarzyło się w ostatnim gemie drugiego seta, kiedy wszyscy już myśleliśmy, że tak naprawdę dojdzie do tiebreaka, kiedy tak naprawdę zawodnicy bez żadnych problemów wygrywali swoje gemy serwisowe. Do tej pory Hubert nie miał ani jednego breakpointa przy serwisie Taylora Fritza. Wtedy przydarzył się ten znakomity gem dla Huberta, wygrany do zera i zwycięstwo w drugiej partii 7-5 i od tej pory Hubi zaczął żyć, zaczął, że tak powiem, grać z kibicami, być zupełnie inną osobą, zupełnie w inny sposób poruszał się po korcie z taką bardziej dużo większą werwą. Takiego Huberta chcielibyśmy widzieć zawsze. Ta gra ofensywna też była przede wszystkim przy swoich gemach serwisowych coraz lepsza, coraz odważniejsza. Ten jeden punkt w trzecim secie, który był naprawdę chyba rozmył wszystkie nasze wątpliwości co do tego, czy Hubert na pewno jest zdolny do gry po operacji kolana, kiedy w szpagacie, w poślizgu takim ze znakomitego półwoleja był w stanie tutaj zakończyć akcję. No, natomiast Hubert ciągle był z przodu, to ciągle Fritz gonił, ponieważ Hubert wygrywał swoje podania, natomiast przez to, że Fritz jako drugi zaczynał serwować, no to Fritz ciągle był tym, który goni. No i mieliśmy taką nadzieję, że może Hubert przy stanie 6-5 dla Huberta, że może wydarzy się dokładnie to samo, co w drugim secie, natomiast tam Fritz utrzymał nerwy na wodzy, no i ten tiebreak. Ten tiebreak, w którym Hubert prowadził 2-0, prowadził 3-2, natomiast widać było w tych kluczowych momentach, że mimo wszystko tej odwagi brakuje, że mimo wszystko nie był zdecydowany przy swoich atakach, przy tym jednym mini breaku właśnie przy 4-3 dla Fritza, kiedy zabrakło takiego pójścia za ciosem z forehandu, kiedy widać było, że Hubert chce atakować, ale mimo wszystko na wstrzymanej ręce te ataki zagrywał. No i niestety w takich kluczowych momentach trzeba być bardziej odważny. Ja wiem, że łatwo się mówi i absolutnie nie mam pretensji do Huberta, natomiast jeżeli chciał Hubert ten mecz wygrać, to trzeba było zrobić to w bardziej zdecydowany sposób, ponieważ Fritz z zimną krwią wykorzystał te wszystkie sytuacje, które Hubert mu dał w tym tiebreaku i trzeba przyznać, że Fritz też tutaj czapki z głów w jakiś sposób wytrzymał tę presję, pomimo tego, że nie trafiał pierwszymi serwisami na początku tego tiebreaka, mimo wszystko był w stanie tutaj zagrać bardziej odważnie i skuteczniej w tej końcówce. Natomiast brawa dla Huberta, że mimo wszystko dał nam emocje, wiarę w to, że możemy losy tego spotkania odwrócić, ponieważ po pierwszym secie to wyglądało tak, jakby ten mecz miał pójść do jednej bramki, natomiast widać, że Hubert rozwija się, gra coraz lepiej z meczu na mecz, natomiast wciąż problem jest ten sam, czyli presja na returnie. Oczywiście nawierzchnia w Sydney jest bardzo szybka, więc tutaj trzeba to wziąć pod uwagę, że trudno jest wygrywać gemy serwisowe rywala, natomiast wciąż najlepszy Hubert to jest ten Hubert przy swoim serwisie i to oczywiście musi zostać, natomiast wciąż tutaj, jeżeli Hubert chce walczyć o wyższe cele, tak jak sam mówi, no to musi dodać coś więcej do gry na returnie, musi dodać więcej zdecydowania, natomiast na pewno ten mecz był pewnego rodzaju krokiem w przód i wielkie dzięki, dzięki dla Huberta jako kibic za wielkie, wielkie tutaj emocje do samego końca w tym turnieju United Cup. United Cup to już historia. Stany Zjednoczone wygrały ten turniej po raz kolejny. Musimy zadowolić się tym drugim miejscem. Natomiast czwarte miejsce w plebiscycie dla najlepszego sportowca roku zajęła Iga Świątek. No, trzeba przyznać, że jest to kuriozum, jakieś totalnie niezrozumiałe miejsce moim zdaniem dla Igi Świątek po sezonie, w którym zdobyła olimpijski brąz, wygrała turniej wielkoszlemowy, wygrała kilka turniejów WTA 1000. No wygląda na to, że Iga w taki sposób nas przyzwyczaiła do tych nadzwyczajnych wyników, które również w zeszłym sezonie były nadzwyczajne, że bierzemy to w pewnego rodzaju jako pewnik W tak globalnej, w tak konkurencyjnej dyscyplinie sportu, jakim jest tenis, myślę, że najbardziej rozpoznawalnej dyscyplinie sportu wśród sportów kobiecych. Także tutaj no myślę, że za plecami Wilfredo Leona czy też Natalii Bukowieckiej nazwisko Igi Świątek jest tutaj sporą, sporą kontrowersją mimo wszystko. Oczywiście Iga nie będzie się załamywała z tego powodu, to nie jest dla niej najważniejsze, natomiast sam obraz tego po prostu, jak szybko przyzwyczajamy się do sukcesów tak dużych, świadczy mocno moim zdaniem o naszej mentalności. Ola Mirosław zwyciężyła i tutaj, tak jak mówię, dla mnie Iga Świątek była najlepszym sportowcem tego roku, natomiast ktoś może powiedzieć inaczej, że Ola Mirosław zasłużyła i tutaj absolutnie żadnej kontrowersji bym w tym nie widział, natomiast jeżeli już Ola Mirosław jako pierwsza, to Iga Świątek bez dwóch zdań jako druga. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. Ostatni już temat naszego odcinka to Aryna Sabalenka, która wygrywa turniej w Brisbane WTA 500, także rozpoczyna sezon od tytułu. Warto też dodać, że dopisze sobie kilkadziesiąt oczek, ponad 100 oczek do rankingu WTA, przez to, że Iga Świątek nie wygrała ostatniego spotkania w United Finals, to Idze trochę tych punktów spadnie. No i przed Australian Open ta sytuacja w rankingu będzie wyglądać tak, że Sabalenka ma ponad 1500 punktów z okładem małym przewagi nad Igą Świątek, także dużo złych rzeczy musiałoby się dla Sabalenki wydarzyć, żeby nie utrzymać tej pozycji po Australian Open, a dobrze wiemy, że później taki okres, w którym Sabalenka grała dużo gorzej, czyli Dubaj, Doha, Indian Wells, Miami, a Iga Świątek grała naprawdę dobre turnieje, dwa tytuły do obrony, jeden półfinał, także myślę, że może być ciężko w kolejnych miesiącach Idze odwrócić ten trend i wrócić na fotel liderki, ale oczywiście wszystko może się zdarzyć. Australian Open jest najważniejszy i nawet jeżeli Iga grałaby w finale z Sabalenką i wygrała ten turniej, przez co oczywiście nie odzyskałaby fotela liderki, to i tak bylibyśmy szczęśliwi. Ten ranking nie jest teraz kluczowy, ale na pewno jest dla Igi ważny i na pewno Iga na ten fotel liderki będzie chciała wrócić, a tak jak powtarzamy, to na pewno łatwe teraz nie będzie. Co do następnego tygodnia w turze, Magdalena Fręch zmierzy się z Jeleną Ostapienko w turnieju w Adelaide, natomiast Magda Linette w turnieju 250 rangi WTA również jest rozstawiona i tam rozpocznie swój ostatni turniej przed zmaganiami w Australian Open, także trzymamy kciuki za nasze tenisistki, trzymamy kciuki za naszych tenisistów w eliminacjach do Australian Open, w których wystąpią Max Kaśnikowski, Kamil Majchrzak oraz Maja Chwalińska. No i oczywiście na losowanie głównej drabinki Australian Open, które będzie miało miejsce w czwartek o 4:30 polskiego czasu. Na pewno relacja z tego Wydarzenia pojawi się na naszym kanale. Teraz czas na chwilę odpoczynku i oczywiście wracamy do relacji live podczas Australian Open. Bardzo Wam dziękujemy za tak liczne przybycie na nasze relacje live, na to, że tak dużo subskrypcji też przyszło w ostatnich dniach. Także bardzo Wam za to dziękujemy i oczywiście polecamy się na przyszłość. Do zobaczenia już wkrótce.